Tym razem jestem na stoisku HTC, które do Barcelony przywiozło swojego najnowszego smartfona. I nie jest to oczywiście A9, którego już dla Was testowałam, ale jest to X9. Nazwa brzmi dość podobnie, ale jest to zupełnie inne urządzenie. Przede wszystkim jest większe, ma 5,5 calowy wyświetlacz, którego rozdzielczość to Full HD, więc nie jest to QHD, które spotykamy w high-endowych sprzętach. Mamy 1920 na 1080 pikseli. Jeżeli mamy tutaj internet, a powinien być, z tego co widzę, bo telefon jest do niego podłączony, sprawdzimy przy okazji, jak wygląda tabletowo na tym smartfonie. O, mamy nawet całkiem szybki internet, jak na warunki targowe w przypadku MWC jest to naprawdę dość niespotykane. Czcionki wyświetlane na 5,5 calowym ekranie Full HD nie będą rewelacyjnej jakości, niemniej trzeba pamiętać o tym, że będą całkowicie wystarczające. Aczkolwiek znowu będzie widać delikatne postrzępienie czcionek. Jeśli chodzi o to, co siedzi w środku tego smartfona, mamy tutaj przede wszystkim Mediateka Helio X10, który wspierany jest przez 3 GB pamięci operacyjnej RAM. Warto pamiętać o tym, że urządzenie to w tym momencie działa pod kontrolą Androida w wersji 5.02. Oj, nie da się zrobić takiego myku jak we wszystkich innych smartfonach z Androidem. Natomiast ma otrzymać aktualizację do Androida 6.0, co zresztą widoczne jest tutaj na liście parametrów technicznych. Z ważnych rzeczy mamy tutaj przede wszystkim 32 GB pamięci wewnętrznej, choć jak widać na modelu przykładowym, wersja z 16 GB również będzie dostępna na rynku. Z ustawieniach mamy oczywiście dostęp do szybkich skrótów, czyli przede wszystkim do Wi-Fi, GPS-u, NFC oraz możliwości ustawienia jasności automatycznej ekranu, jak również manewrowania nią ręcznie. Mamy do dyspozycji też latarkę, za którą oczywiście robi dioda LED telefonu. Oprócz tego mamy dwa sloty kart SIM, bo jest to wersja z Dual SIM, Dual SIM Nano właściwie. Zacznijmy zatem od prawej krawędzi. Mamy tutaj slocik i teraz pytanie pojawia się, czy jest to slot kart Nano SIM czy micro SD. Odpowiedź jest dość trudna, natomiast wydaje mi się, że tutaj jest umieszczone micro SD, natomiast na lewej krawędzi będziemy mieć Dual SIM Nano. Poniżej mamy przyciski do regulacji głośności, nieco niżej natomiast włącznik, który jest chropowaty, w przeciwieństwie do przycisków regulacji głośności, które są gładkie. Na dole mamy złącze do ładowania. Jest to port micro USB, więc w dalszym ciągu nie jest to USB 3.0. Na lewej krawędzi natomiast, tak jak wspominałam wcześniej, mamy szufladkę, w której znajdziemy prawdopodobnie dwa sloty kart nano SIM. U góry natomiast znalazło się miejsce dla 3,5 mm jacka audio, do którego będzie można podłączyć oczywiście standardowe słuchawki. Z przodu naszym oczom ukazuje się wyświetlacz o przekątnej 5,5 cali, o rozdzielczości, jak wspominałem już, Full HD. Natomiast rzeczą, o której trzeba koniecznie wspomnieć, to są głośniki frontowe. Nad i pod ekranem mamy po głośniku, więc mam wielką nadzieję, że są to głośniki stereo, aczkolwiek na ten temat nic tutaj nie mamy. Mamy tylko jedynie informację, że są to głośniki HTC BoomSound, które w HTC A9 z kolei zostały umieszczone na dolnej krawędzi. Tutaj na szczęście tego nie ma. Jeśli chodzi o aparat, z tyłu mamy obiektyw aparatu z diodą doświetlającą, z tyłu 13 megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu, z nagrywaniem wideo w 4K. Natomiast z przodu umieszczono obiektyw kamerki przedniej, której rozdzielczość to 5 megapikseli. Światło z przodu to 2.8, z tyłu 2.0, więc nie są to rewelacyjne wartości. Trzeba jednak pamiętać o tym, że no fajnie by było, gdyby ten telefon robił dobre zdjęcia w różnych warunkach oświetleniowych, ale w przypadku słabego oświetlenia w tym modelu może być z tymi zdjęciami dość różnie. I mamy, już widzę, że mamy cudowny tryb upiększania twarzy. Cześć. A ja chciałam z drugiej strony robić zdjęcia, a nie tu. No, trzeba jeszcze pamiętać o tym, że telefon został wyposażony w akumulator o pojemności 3000 mAh. I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o najważniejsze parametry techniczne. Bo nie muszę chyba wspominać o tym, że telefon ma LTE i oczywiście GPS z GLONASS, zatem nawigacja powinna działać bardzo płynnie i bez żadnych zastrzeżeń. Telefon wyceniono w tym momencie na 350 euro w wersji 3 GB RAM i 32 GB pamięci wewnętrznej, co jest całkiem niezłą kwotą, jeżeli porównamy ją do HTC A9, który w wersji z 2 GB RAMu, z 2 GB RAMu i 16 GB pamięci wewnętrznej kosztował mniej więcej tyle samo. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie na temat HTC X9. Ja tymczasem spadam dalej nagrywać kolejne telefony. Trzymajcie się, cześć!